Siema, siemanko, to Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj taki temat odnośnie nowych działek, czyli jakie kroki poczynić na nowych posiadłościach, na nowych polach. W tym roku doszły nam dwa kawałki dzierżawione, w ubiegłym roku też tam doszło około dziesięć hektarów dzierżaw, jeden kawałek kupiliśmy, więc systematycznie gospodarstwo się powiększa. No i też często właśnie zadajecie pytania o to, jakie kroki poczynić na nowych polach, więc dzisiaj na przykładzie nowej dzierżawy troszeczkę o tym opowiem, jak to u nas jest robione. Ale też nie ma co ukrywać, że nie jest to złota recepta dla wszystkich. Każde pole jest inne, każdy rejon, każda gleba jest inna, więc tutaj mm, nie ma, że tak powiem, rozwiązania idealnego dla każdego. Ale takim pierwszym krokiem, który trzeba zrobić, jeżeli bierzemy jakieś nowe pole, jest przede wszystkim poznanie jego historii, to co było na tym polu robione, co było uprawiane, czy było wapnowane, czym było nawożone, w jakich ilościach. Jeżeli były próby glebowe pobierane, to jak najbardziej e, trzeba je wziąć. I nie ma co ukrywać, że zazwyczaj jeżeli są to nowe działki, są w pewien sposób z jakimiś brakami. E, czy to P H, czy to zasobności. E, rzadko zdarza się, żeby otrzymać działkę w dobrej kulturze. Jest to spowodowane różnymi sprawami, ale tutaj mówię, ta historia pola jest bardzo ważna i trzeba jak najwięcej szczegółów na ten temat po prostu się dowiedzieć. Słuchajcie, jesteśmy na nowej działce wydzierżawionej w tym roku. Jest to działka od dwóch lat ugorowana. Prędzej rosła seradela, co za chwilę, że tak powiem, w pewien sposób Wam potwierdzę. A jeśli chodzi o tą część pola, jest to część gorsza, piąta, szósta klasa. Zostanie ona tutaj przeznaczona na ugór miododajny w przyszłym roku, ale o tym opowiem Wam no tak naprawdę z wiosny. A część lepsza, czwarta klasa, będzie przeznaczona pod roślinę uprawną. Ale co do nowych działek, no tutaj w każdym przypadku musimy też pobrać próby glebowe, żeby dowiedzieć się, co w tej glebie jest, w czego, czego w tej glebie brakuje, jakie mamy P H, jakie mamy zasobności właśnie w najważniejsze składniki pokarmowe, bo tak naprawdę jest to punkt odniesienia do wszelkich kolejnych działań, które będziemy mogli poczynić. Jak widzicie, u nas już wapno węglanowe czeka za rozsianiem. No ja też czekam tutaj za wynikami, żeby wiedzieć, z jakimi dawkami polecieć, no chociaż tutaj nie ma co ukrywać, że gleba jest raczej kwaśna. A co do, no tak naprawdę, no większość gleb w Polsce jest glebami kwaśnymi. Jest to spowodowane różnymi czynnikami, przede wszystkim mamy kwaśne skały macierzyste, z których te gleby powstały. Nawozimy, wynosimy, że tak powiem, te zasadowe składniki pokarmowe, kwaśne deszcze. Tak naprawdę tych czynników zakwaszających pola jest naprawdę bardzo dużo. Ale co do Prób glebowych, no tutaj są one takim, że tak powiem, prawie że pewnikiem tego, co w glebie jest, ale też same rośliny mogą nam pokazać już w pewnym stopniu, z czym mamy do czynienia. No, seradela rośnie, jakiś samosiew. Są w rolnictwie, no nie tylko w rolnictwie, rośliny, które są typowymi wskaźnikami. Są rośliny, które lubią gleby zasobne w azot, są gleby, rośliny, które rosną na glebach mniej zasobnych w azot, rośliny kwasolubne, zasadolubne, potasolubne i tak dalej, i tak dalej. Taką listę przykładowych wypiszę Wam pod filmem, a tutaj kilka, że tak powiem, sztuk, które świadczą o tym, że chociażby gleba jest kwaśna. Tutaj już mam wyrwaną rzodkiew świrzepa, chociaż tak, tak do końca rzodkwią już nie wygląda, ale tutaj mam chociażby o mniejszą kwitnącą rzodkiew świrzepa, chwast, który rośnie na glebach piaszczystych, kwaśnych. Następnie co mamy? Rdest kolankowy. Akurat on tutaj sobie lubuje troszeczkę bardziej wilgotne miejsca, co zresztą widać, że tutaj akurat upodobał sobie dołeczek. Na górce będziemy mieli czerwce roczne, drobny chwast, no nieinwazyjny praktycznie, ale też taki właśnie chwast wskaźnikowy. Są tutaj też gdzieś skrzypy, przed chwilą widziałem. Momento, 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 jest skrzyp. Skrzyp jest rośliną uważaną za wskaźnik gleb kwaśnych, ale też jest to roślina, która potrafi rosnąć na glebach zasadowych, ponieważ ona też pokazuje, że mogą być zachwiane stosunki wodno-powietrzne w glebie, więc nie zawsze pojawienie się skrzypu oznacza to, że mamy problem z kwasowością, możemy mieć problem chociażby ze zbiciem gleby, bądź po prostu <clears throat> z tym, że gleba jest jakoś tam, nie wiem, podmokła gdzieś na przyjazdach. W tym roku na bardzo dużej ilości działek skrzyp się tutaj w okolicy u nas pokazał, więc mówię, nie zawsze skrzyp jest rośliną, która wskazuje nam kwaśne gleby. Jeśli chodzi o historię tego pola, tak jak mówiłem, była tutaj seradela, którą gdzieniegdzie widać. No i też wskazuje to na to, że jest to gleba, w której jest azot, no bo seradela też wiąże azot za pomocą bakterii. I chociażby komosa biała, odwrócę się, jest rośliną, która jest rośliną wskaźnikową, jeśli chodzi o jakieś tam gleby właśnie bardziej zasobne w azot w glebie. Oczywiście pokrzywy, no ale na polu uprawnym pokrzyw raczej nie doświadczymy, więc chociażby komosa lubi właśnie takie gleby. Chociażby może to świadczyć o tym, że komosa bardzo intensywnie, bardzo mocno rośnie koło pryzmy z obornikiem.
Tak jak już wspomniałem, na większości gleb no tak naprawdę wapnowanie powinno być takim zabiegiem agrotechnicznym, który nie jest czymś rzadkim, ale też no, trzeba zaznaczyć, że tak naprawdę to głównie badania gleby i to, jakie mamy P H, powinno warunkować, ile razy wapnujemy, jakim wapnem wapnujemy. Tutaj no tak naprawdę mamy bardzo dużo rodzajów wapna. U nas akurat króluje węglanowe. Na glebach ciężkich możemy stosować wapno tlenkowe, ale no, trzeba tutaj uważać z dawką. No i gleby lekkie są od... A, no i dolomity, ale tutaj no, trzeba zwrócić uwagę, żeby to był dolomit jak najbardziej zmielony i jak najlepszej jakości. No i są to też, dolomity są wapnami, które no, działają dość długo, więc tutaj nie ma co ukrywać, że nie ma takiego szybkiego efektu odkwaszania. No i jeśli chodzi o samo wapnowanie, nie jest to zabieg też, który gwarantuje nam, że będziemy mieli w glebie wysokie zasobności w wapń. Tutaj tak naprawdę P H a zasobność w wapń to są dwie zupełnie różne kwestie, ale o tym tak naprawdę można by nagrać osobny odcinek. No i co do wapnowania, tutaj tak naprawdę u nas jest to zabieg podstawowy, bo gleby nam się bardzo szybko zakwaszają. Gleby lekkie w ogóle mają tendencję do tego, że można je, znaczy się można, szybciej się zakwaszają, ale też szybciej można podnieść ich P H. W przypadku gleb ciężkich zazwyczaj tutaj odnosimy się do wyższych dawek. No i co do wapnowania, tak naprawdę jest to zabieg, który pozwala nam efektywnie wykorzystywać składniki pokarmowe przez rośliny, więc tutaj w momencie, kiedy mamy gleby kwaśne i nie będziemy tych gleb wapnować, to każde nawożenie tak naprawdę nie jest do końca efektywne. Chociażby fosfor uwstecznia się tam do fosforanów, nie jest potem przez rośliny pobierany, więc tutaj P H, P H, jeszcze raz P H, żeby tutaj tą wartość, ten odczyn uregulować. Co do wapna, tak naprawdę, no mówię tutaj co do rodzaju, do tego, czy jest sypkie, czy granulowane, tak naprawdę decyzję no zostawiam Wam, to już tam kilka razy było omawiane, ale trzeba wspomnieć, a może warto wspomnieć o tym, że w przypadku takich działek nowych, zakwaszonych, ale nie tylko, jeżeli na przykład nie wapnowaliście na swoich polach, można skorzystać z dofinansowań do wapna. Polega to na tym, że musimy zrobić próby glebowe, musimy mieć opinię z O S H R na temat tego, jakie dawki na polach powinniśmy tego wapna zastosować. Następnie kupujemy wapno, opłacamy fakturkę, bierzemy zaświadczenia de minimis i składamy wniosek. I tak naprawdę no, dzięki temu na takich nowych działkach można nawet kilkaset złotych na hektarze zaoszczędzić. Warto zaznaczyć, że jest to dofinansowanie do działek powyżej, poniżej P H pięć i pół bądź równych. Więc tak naprawdę na naszym gospodarstwie łapią się tylko i wyłącznie te działki nowe. Na tych wywapnowanych z uregulowanym odczynem niestety do tego dofinansowania nie dostaniemy. I dofinansowanie do danej działki można brać raz na cztery lata. A więcej informacji będzie w opisie.
I tak naprawdę no, mamy jakieś tam podstawowe kroki, no i przechodzimy do części bardziej zmechanizowanych. E, tak naprawdę no tutaj ten krok jest krokiem akurat u nas kolejnym po wapnowaniu, ale no czasami też może być krokiem pierwszym, czyli zniszczenie tego, co na powierzchni pola się znajduje. No tutaj sytuacja jest o tyle prosta, że nie ma nie wiadomo e, jak zarośniętej darni, jakichś krzaków czy czegokolwiek, więc tutaj będzie wapno wysiane, będzie stalerzowane, to wszystkie chwasty, które się znajdują na powierzchni, po prostu będą talerzówką zniszczone. Może być tak, że będzie trzeba na jakichś większych ugorach użyć herbicydu totalnego. Może być tak, że nie wiem, pług będzie koniecznością, bo akurat tutaj na tej lekkiej glebie od razu wchodzimy z bezorkową. E, może być tak, że będziemy potrzebowali jakiś frezarek do, do, do ścięcia korzeni. Tutaj tak naprawdę każda sytuacja jest inna. E, czasami no, wchodzimy na działkę, która była e, uprawiana cały czas i tam no, po prostu mamy uprawkę pożniwną i tak naprawdę temat jest zamknięty, więc tutaj dużo zależy od tego, w jakiej sytuacji się znajdujemy. A co do takich czynności niestandardowych, według mnie bardzo rzadko robionym, ale myślę, że potrzebnym sposobem jest sprawdzenie tego, co mamy w glebie. Ale nie chodzi mi tutaj o badania gleby, a o zrobienie profilu glebowego. Pokazywałem wam chociażby w ubiegłym roku, że robiliśmy to na nowych działkach. Tak naprawdę to, że mamy piach na powierzchni, wcale nie musi oznaczać, że cały jest taki profil glebowy. No tutaj rośliny systemem korzeniowym mogą sięgać nawet do dwóch do trzech metrów i w przypadku naszego gospodarstwa często chociażby sprawdza się rzepak jako roślina z długim palowym systemem korzeniowym, bo na większości działek, tam nawet gdzie mamy piach, na pół metra, na sześćdziesięciu centymetrach znajduje się glina, do, do której po prostu głęboki system korzeniowy dociera, bierze wodę, bierze składniki pokarmowe, które są wpłukiwane razem z opadami w głąb gleby. Więc tak naprawdę ten profil glebowy, zrobienie tej odkrywki pozwoli nam sprawdzić, jakie mamy warstwy gleby, czy mamy coś może pod spodem lepszego i okazać się może, że sianie na takich piachach roślin zbożowych, tych roślin z mniejszymi wymaganiami, ale ze słabszym systemem korzeniowym, wcale może nie być najlepszym rozwiązaniem i będzie można sięgnąć po jakieś rośliny, niekoniecznie rzepak, to był tylko i wyłącznie przykład, z głębszym systemem korzeniowym, które po prostu sobie w warunkach jakichś tam niesprzyjających poradzą. No i w momencie, kiedy tak naprawdę już coś o tej glebie wiemy, no przystępujemy do wyboru pierwszej rośliny pionierskiej, e, która trafia na dane pole.
Na naszym gospodarstwie zazwyczaj, jeśli chodzi o rośliny ozime, jest to żyto ozime. No tutaj gatunek, który no ma mniejsze wymagania co do zasobności względem składników pokarmowych, udaje się na glebach słabszych, udaje się na glebach e, kwaśnych, ale też tutaj trzeba wziąć to wszystko pod pewną rozwagę, no bo na totalnym kwasie no nie ma co ukrywać, że większość roślin po prostu nam wymięknie. W ubiegłym roku, jak pamiętacie, zrobiłem mały błąd, e, tak naprawdę dałem się wpuścić troszeczkę w maliny i posiałem pszenżyto ozime, bo tego pszenżyta niby miałem na gospodarstwie za mało. No niestety to pszenżyto wymiękło, e, więc tutaj żyto o, o, zdecydowanie jest bardziej bezpieczną rośliną i zazwyczaj na takie działki trafia. Co do roślin jarych, bo tutaj też nie zawsze uda nam się przecież wziąć dzierżawę jesienią. Jest to u nas na gospodarstwie łubin, ale mówię, tutaj każda sytuacja jest zupełnie inna i nieraz zarąbistą opcją będzie po prostu posianie pszenicy, czy nawet rzepaku, bo mówię, nie, nie ma czegoś takiego, że każda działka jest taka sama, każde gospodarstwo jest inne, każda lokalizacja jest inna. No tutaj ani pszenica, ani rzepak, bądźmy szczerzy, e, raczej nigdy nie trafi. E, I co do mm, tej działki, akurat naprzód właśnie będzie wysiany łubin. E, co do tych działek, które w ubiegłym roku trafiły pod moje skrzydła i właśnie tam, gdzie było to pszenżyto posiane nieszczęsne, tam też będzie łubin, więc łubinu w przyszłym roku będziemy mieli około dwunastu hektarów. Po dwóch latach przerwy rośliny strączkowe wracają. A co do innych roślin, tak naprawdę, no tutaj mówię, to wszystko zależy od tego, jaki mamy profil gospodarstwa, co uprawiamy. Czasami może być taka sytuacja, że jeżeli na przykład mamy wiosną szybko wziętą dzierżawę, jakieś tam krzakory, krzaki i tak dalej, warto zastanowić się nad roślinami, które być może zbierzemy, ale nie będziemy musieli w razie W płakać nad tym, że pójdą na biomasę, czyli rośliny, które szybko nam zakryją glebę, zmniejszą zachwaszczenie, czyli gryka, czyli facelia, gorczyca, jakieś łubiny wysokie e, tworzące dużą biomasę. Także nawet jeżeli ta działka nie będzie super ekstra doprawiona, coś może tam urosnąć i możemy to zebrać, a jeżeli nie, to nie będzie jakiegoś wielkiego bólu. I tutaj jeśli chodzi o kwestię nawożenia, tak naprawdę jest to wszystko zależne od tych pierwszych kroków, czyli od tego, co było już robione prędzej na polu oraz tego, jakie mamy wyniki prób glebowych. Jeśli chodzi o te gleby naprawdę kwaśne, zazwyczaj w pierwszym roku totalnie odpuszczam nawożenie wieloskładnikowe. Wszelkie tematy polifosek, szóstek, ósemek i tym podobnych nawozów po prostu przechodzą na kolejny rok. W przypadku, gdy dostajemy pole jesienią, a na przykład wchodzimy z uprawą wiosną, to można to przerzucić na wiosnę, ale w przypadku właśnie siewu żyta gdzieś na gleby świeżo wapnowane po prostu nie robimy nawożenia. Często jest tak, że ludzie gdzieś to próbują mocno łączyć na siłę, ale No nie róbmy tego w jednym zabiegu. Jeżeli chcemy, to naprawdę już po kilku tygodniach, nie wiem, wywapnujemy, za sześć tygodni wjeżdżamy z nawożeniem mineralnym czy z nawożeniem jakimś tam delikatnym obornikiem. Wtedy można po pierwszym głębokim wymieszaniu zrobić to przed uprawą czy przed samym siewem, ale no w przypadku gleb bardzo kwaśnych raczej nie. Ale tak jak wspomniałem, w wielu przypadkach po prostu na polach brakuje jednego składnika, brakuje jednego czynnika, który gdzieś ten plon ogranicza i może się okazać, że próby glebowe na przykład pokażą, że mamy glebę obojętną, mamy wysoką zawartość fosforu, mamy jakąś średnią zawartość magnezu, nie ma potasu i tak naprawdę ogranicza się to tylko i wyłącznie do nawożenia potasem, żeby ten potas podbić i może się okazać, że nowa działka na przykład, która nie rodziła, od razu po roku, dwóch, trzech zacznie naprawdę fajnie funkcjonować i tutaj nawożenie po prostu dostosowujemy do tego, co nam laboratorium pokaże. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny. Dajcie znać, jakie są Wasze sposoby na nowe działeczki.